Powiem wam, że to jest dramat. Trzymam gościa już chyba z godziny na rękach. Uff, uff, faktycznie. Posiadanie dzieci to ciężki temat. W ogóle w takich długo istniejących biznesach no to bardzo często właśnie jest tak. No uważam, że warto się piętnaście razy zastanowić, zanim się coś takiego zrobi. Naprawdę, jak kontrowersyjnie by to nie brzmiało, błagam, zastanówmy się. Zastanówmy się. Dobre światło. Ostatnio ogólnie to powiem Ci, że całkiem mi dobrze idzie wstawanie rano. Dzisiaj szósta zero zero, ale też kładę się wcześniej. I właśnie to y, iście wcześniej spać to jest chyba klucz. To jest chyba klucz. No i też dużo rzeczy uda się, udaje się mi już zrobić w momencie, kiedy sobie rano wstanę. No bo co? Bo ten dzień jest dłuższy, ale to jest już coś, o czym Tobie wspominałem. W momencie, kiedy nagrywam dla Ciebie to wideo, zrobiłem już sobie wszystkie reklamy do samego końca akcji sprzedażowej Makra i V B A, więc jeden taki istotny punkt odhaczony. Na YouTubie pod tym wideo będą teraz się pojawiały na samym dole takie, um, takie stopki, czyli taki tekst, o czym ten kanał w ogóle jest. Tego wcześniej nie było, natomiast dostałem radę, żeby coś takiego wprowadzić. To podobno lepiej pozycjonuje kanał, więc coś takiego będzie się pojawiało. No i zmieniłem sobie też okładkę kursu, który, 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 który też powstaje powoli, który też nagrywam i myślę, że dzisiaj jeszcze nad tym kursem się pochylę, natomiast będę przygotowywał pewnie też webinar. Kwarantanna u mnie trwa, raczej z domu nie wychodzimy, natomiast są takie sytuacje, kiedy musimy, jak na przykład dzisiaj, kiedy leją mi już płytę na budowie, za chwilę właśnie tam będę jechał. Trzeba zapłacić za beton, trzeba zapłacić budowlańcom, no i chwila przerwy, jakieś dwa miesiące budowa sobie będzie stała, płyta sobie będzie schła, w międzyczasie trzeba będzie zdjąć szalunek, więc takie rzeczy, które są gdzieś bardziej związane może z częścią prywatną tego mojego życia, a nie do końca biznesową. Ja się zbieram, no a Ty oczywiście będziesz mi w tej podróży towarzyszył. Zobaczymy, jak wygląda ta nasza zalana na domu płyta. Płyta się leje, młody mi zasnął na rękach, żeśmy z budowlańcem gadali. Powiem wam, że to jest dramat. Trzymam gościa już chyba z godzinę na rękach. Uff, uff, faktycznie. Posiadanie dzieci to ciężki temat, a szczególnie dla moich pleców. Kurde, betoniarka jedzie, muszę szybko lecieć, bo mi młodego obudzi.
Witaminki, witaminki. Kurde, powiem wam, że i tobie powiem, że myślę, że jednak obecna sytuacja w kraju jest częścią życia wielu z nas, jak nie każdego. I ciężko tak w ogóle o niej nie mówić. Ale ja się postaram. <laughs> Na tyle, na ile mi się uda. Ciekawa rzecz, kurczę, powiem wam, że kończą mi się witaminki. Ja je biorę regularnie i, yy, i nie wiem, czy będę mógł je zamówić. Miejmy nadzieję, że tak. W ogóle to chyba mam kamerę trochę nieprzetartą. Czyżby? I od razu ostrzej. Teraz tak. Kolejny dzień, co? Płyta wylana, reklamy zrobione. Trzeba przygotowywać się do webinara. Może nagrywać kolejne lekcje kursu. Samo życie, samo życie. Jak widzisz, życie przedsiębiorcy nie jest usłane różami. A w zasadzie jest usłane ciężką pracą. I jak tak sobie byś przeglądał te wszystkie vlogi, jak siedzisz w domu, to może akurat <laughs> zamiast Netflixa, to zauważysz, że tam dużo rzeczy się powtarza. Ja sobie wstaję, ja sobie idę do pracy, coś tam sobie mm, pospaceruję z rodziną, coś tam sobie na tej budowie poogarniam, to temat z ostatniego miesiąca, natomiast wcześniej tego nie było. Czasem występuje, natomiast bardzo rzadko. I w sumie o tym jest robienie biznesu. Biznes moim zdaniem, i nie tylko moim, to jest konsekwencja, pewien proces, który się realizuje dzień po dniu. No i tak się buduje rzeczy wielkie. Nie wiem, czy ja zbudowałem już dużą rzecz, ale chyba trochę tak. W sensie ja jestem, no jestem dumny z tego, co robię. Na Facebooku tam ponad trzydzieści tysięcy osób, ponad półtora tysiąca klientów. Ja jestem zwykły chłopak ze wsi, ale w sumie to działa, nie? I wydaje mi się właśnie, a wręcz jestem pewny, że takie małe kroki powodują takie, że tak powiem, no zbliżanie się do swoich celów. I to jest fajne. Wymaga to cierpliwości, wymaga to dyscypliny, o której również była okazja pomówić jednej, w jednym z vlogów, natomiast na koniec dnia się opłaca. Tak to właśnie dzisiaj się teleportuje. Działki, nie działki, kurniki. Odroczona, odroczona gratyfikacja. Co to znaczy? To znaczy, że dostajemy nagrodę po jakimś czasie. I tak w sumie się zastanawiam głębiej nad tym wszystkim, co się dzieje w moim życiu. W ogóle w takich długo istniejących biznesach. No to bardzo często właśnie jest tak. To znaczy co? Robimy coś dziś, czego efektów nie do końca się spodziewamy i okazuje się, że mamy z tego przyjemność, mamy z tego zysk, mamy z tego pieniądze, bo zysk to nie jest zawsze to samo co pieniądze, dopiero po czasie. No i właśnie to jest ta odroczona gratyfikacja. I do refleksji na ten temat skłoniła mnie rozmowa z moim majstrem na budowie. Zadał pytanie, dlaczego ludzie kupują domy od deweloperów tu i teraz, skoro to są domy robione tak, no oczywiście nie wszystkie, nie chcę urazić deweloperów, ale są tak robione bardziej, wiecie, żeby były zrobione. No i mówił to budowlaniec, kierownik, który jest w temacie, więc zakładam, że no chłop o tym pojęcie ma, przynajmniej na pewno większe niż ja.
No i dlaczego kupują domy? Woda się leje. A co do tej gratyfikacji odroczonej, są rzeczy, które w życiu robimy, a w sumie nie wiemy, jaki będzie ich efekt. Czyli ja na przykład miałem masę wystąpień bezpłatnych na uczelniach i nie jestem w stanie zmierzyć, jak to się przełożyło na mój biznes. I nawet w sumie nie chciałem tego jakoś bardzo mierzyć. Byłem po prostu ciekawy. No i efekty były tego, jakieś na pewno były. No tylko pytanie jakie? To trudne pytanie. Natomiast widziałem w kwestii sprzedaży, że to tam sobie gdzieś rosło. Widziałem też po komentarzach, po odpowiedziach osób, które na tych moich bezpłatnych wystąpieniach e, były, brały w nich udział, że były to całkiem pozytywne opinie. Dla mnie to był duży plus, ponieważ co? No ponieważ, znaczy jest to nadal duży plus, bo nadal takie wystąpienia zdarza mi się odbywać. No bo uczyłem się właśnie obsługi sceny, jeśli mogę tak powiedzieć, obywałem się z tą sceną, no i też budowało mi to jakiś tam P R, więc to jest taki przykład, myślę, odroczonej gratyfikacji. Bezpośrednio w danym dniu, w którym to się działo, nie przynosiło mi żadnego przychodu, ba nawet straty, bo w tym czasie mógłbym robić przecież coś innego, ale na koniec dnia to to się sprawdzało. No i mam takiego kolegę przedsiębiorcę, ten to w ogóle jest mistrzu odroczonej gratyfikacji. Buduje firmę po to, aby ona w przyszłości przynosiła zyski. Trochę taka strategia Amazonu. Amazon długo nie zarabiał, długo nie zarabiał, natomiast teraz to jest jedna z najwyżej wycenianych spółek na świecie. Firm w sumie na świecie, nie? No ciekawe, ciekawe. A co do domów? Dlaczego budu- kupujemy domy, a nie ich, a nie je budujemy? No trudno powiedzieć. W sensie myślę, że jest kilka um, motywacji. Pierwsza jest taka, że no, czasami nie mamy gdzie mieszkać. Może też bardzo często nie mamy gdzie mieszkać. No w takiej sytuacji to normalne, że trzeba, trzeba gdzieś tam, gdzieś tam się ulokować. No i teraz pytanie, czy budować swoje gniazdko, czy kupować to gniazdko, czy wynajmować swoje gniazdko. To jest trudne pytanie. Ciężko mi na nie odpowiedzieć. Ciężko też zaraz po ślubie, czyli powiedzmy w wieku dwadzieścia parę lat, może zaraz po trzydziestce, mieć, nie wiem, pół miliona, milion złotych na dom czy na mieszkanie. To też nie jest prosta sprawa. To jest jedna z motywacji brania kredytów. No, takie życie. Takie życie. Druga motywacja brania kredytów to jest chęć konsumowania na teraz. I ta druga motywacja brania kredytów to jest coś, co bardzo ze mną nie rezonuje. No i to może być kontrowersyjne, co teraz powiem. Uważam, że jak ktoś bierze kredyt na wycieczkę, albo jak ktoś bierze kredyt na telewizor, a potem musi go spłacać przez pół życia, czasem tak bywa, no to tak trochę chyba ciężki temat. Nie lepiej byłoby najpierw zarobić na ten telewizor, albo na te wakacje, a potem na nie jechać i tak sobie na chilloucie na tych wakacjach siedzieć? Co?
Jestem z tej starej szkoły osób, które najpierw na coś oszczędzają, a potem to dopiero kupują. I uważam, że tak, jestem ze starej szkoły, bo to jest coraz rzadziej spotykany e, sposób na konsumpcję tego, co się ma. Jeżeli jesteśmy w tej drugiej szkole, w tej nowszej szkole, to kupujemy nie za swoje pieniądze rzeczy, które nie są w ogóle nam potrzebne, żeby zaimponować ludzi, mi, ludziom, <laughs> żeby zaimponować ludziom, którzy mają nas w sumie gdzieś. Trudne, ale prawdziwe. I bardzo często tym sposobem kupujemy rzeczy, na które nas nie stać. Za pieniądze, których nie mamy, bo, bo to są pieniądze banku. A potem się wikłamy w kredyty, chwilówki, nie chwilówki i taka pętelka się na naszej szyi powoli zawiązuje. Śpimy coraz gorzej i tak dalej, i tak dalej. Czemu nie na odwrót? Czemu najpierw nie zarobić na przykład na ten telewizor, czy na jakąś wycieczkę? Bo nie mówię tutaj o domu. No jeżeli nie mamy gdzie mieszkać, to tutaj kredyt w moim odczuciu, no to jest jakieś rozwiązanie. I to jest jak najbardziej okej rozwiązanie. No, taki mamy czas i trudno znaleźć inne. Natomiast jeżeli ktoś kupuje, bo tak mu się uwidziało dzisiaj i szybko leci i kredytuje się, no uważam, że warto się piętnaście razy zastanowić, zanim się coś takiego zrobi. Naprawdę, jak kontrowersyjnie by to nie brzmiało, błagam, zastanówmy się. Zastanówmy się. To się wiąże też z odpowiedzialnością, o której ja tak dużo mówię. Odpowiedzialnością za swoje życie. No bo jeżeli my nie myślimy o tym, co będzie w przyszłości, no to w końcu pojawi się problem. Na przykład tak jak teraz się pojawia problem. Nie wiadomo, jak to będzie z tymi wszystkimi kredytami, bankami, et cetera, et cetera. No bo mamy trudną sytuację. No i jak jest, wiecie, hossa i wszystko pięknie rośnie, no to łatwo brać kredyty, łatwo się zadłużać. Nie, no bo przecież w sumie dobrze zarabiamy, jest spoko. Natomiast problem pojawia się teraz, kiedy na przykład część ludzi może stracić pracę. I co wtedy z kredytami? Jest już trudniej. Gdybyśmy kupowali za gotówkę, może zwinęlibyśmy trochę stopę życia i dałoby się przetrwać. Natomiast jeżeli żyjemy na kredyt, no to raty się nie zmniejszą, a mogą się nawet zwiększyć. Znowu zależy od polityki monetarnej kraju. I ten vlogasek nie ma na celu urażenia kogokolwiek w jakikolwiek sposób i waszych uczuć. Natomiast kurde, no opamiętajmy się na Boga. Opamiętajmy się na Boga z tym naszym wydawaniem tych nie swoich pieniędzy, bo przyjdzie za to rachunek. Kurde, kiedyś przyjdzie za to rachunek. Wtedy może być już za późno. No jeszcze najgorzej, jak długi są dziedziczone, nie? <laughs> Ja mam dwójkę dzieci. <laughs> Jestem w trochę lepszej sytuacji, prawda? Mogę się zadłużyć, dzieci będą spłacać. Mm, nie. Ja z tej starej szkoły. Także Awe, Działanie. A we praca? Mamy pieniądze z tej pracy? Kupujemy. Nie mamy pieniędzy? No, żyjemy na kredyt. Ja nie lubię. Ja nie chcę. Czy ty chcesz? To jest twoja decyzja? W tym vlogu chciałem, mam nadzieję, że udało mi się pokazać tobie dwie drogi. Drogę starej szkoły, drogę nowej szkoły. Ty wybierzesz, którą podążysz. Ja wybrałem tę starą. I szczerze ci powiem, tak to dla mnie działa. A jak już jesteśmy przy łapka w górę, to był Excellent Work Vlog. Mówił dla ciebie Michał Kowalczyk. Jeżeli ci się podobało, bang! I widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymaj się, hej!